Wierzba bardzo efemeryczna. No jak takie małe pantofelki. W Polsce mamy wiele różnych odmian wierzb, dominują generalnie cztery. Jest też wierzba iwa, wierzba krzaczasta, która właśnie charakteryzuje się też takim mocnym kwitnieniem, jakie tutaj możemy teraz zauważyć. Ta wierzba o miodowo pachnących kwiatkach może dosłownie zastąpić nam aspirynę czy innego tego typu zamienniki. Już takie słodko pachnące miodem bazie można wykorzystywać jako lekarstwo, dosłownie mówiąc, w trakcie przeziębień nawet u bardzo małych dzieci. Silniejszym surowcem będzie tutaj kora, którą możemy ob- obedrzeć z młodych, takich dwu-, trzyletnich najlepiej gałązek, a następnie wygotować dwadzieścia trzydzieści minut na małym ogniu e, i podawać wielo-, wielokrotnie w ciągu dnia, nie przekraczając powiedzmy dawek od pół do szklanki te trzy razy dziennie. Będzie to działać dosłownie na zasadzie kwasu acetylosalicylowego w trakcie różnego rodzaju infekcji, jak i w procesach zapalnych, jakichś poważniejszych, bardziej długo trwających dolegliwości. Wierzba jest symbolem siły, symbolem odrodzenia, gdyż mamy tutaj do czynienia z drzewem, które zawsze ma bardzo, wykazuje bardzo dużą siłę życia, do tego stopnia, że mało kto o tym wie, ale można ją traktować jako naturalny ukorzeniacz, gdyż fito, ilość fitohormonów, która znajduje się w wierzbie, w tej korze, gdybyśmy nasączali e, inne sadzonki bez, bez korzeni e, wyciągiem, e, maceratem z takiej, z takiej wierzby, e, ona będzie stymulować wzrost nowych korzeni u młodych, nowych sadzonek, czy też po prostu nasion. Jeżeli chcemy jakieś na przykład stare, długo leżące nasiona przywrócić do siły im kiełkowania, takie na przykład po dziesięciu latach gdzieś znalezione w jakiejś starej szufladzie, wystarczy namoczyć w wywarze bądź maceracie nawet na zimno z kory wierzby właśnie takie nasiona i następnie dopiero przeznaczyć je do siania. Mamy wtedy, zwiększamy szanse tego, aby one efektywnie mogły kiełkować. Hmm. Jeśli mógłbym Was jeszcze jakoś zainspirować do wykorzystania tychże miodnych, słodkich kotków wierzby, ale też właśnie kory, która jest, jak wspomniałem, dużo silniejsza, można rozważyć także zrobienie kąpieli leczniczej, fitoterapeutycznej, e, czyli po prostu wygotować minimum pięćdziesiąt gram takiej kory, czy też kotków, I następnie rozcieńczyć, być może nawet z innymi ziołami, nawet sianem owsianym, czy też po prostu z sianem takim typowym z łąki i dolać po prostu do wanny, do ciepłej kąpieli na dwadzieścia trzydzieści minut w trakcie dolegliwości typu jakieś nerwobóle, stany napięciowe mięśni, czy też po mocnym treningu, czy też po prostu przy poważniejszych dolegliwościach jak R Z S, czy też jakieś choroby autoimmunologiczne związane również z bólami mięśniowo-kostnymi. Takie wyciągi bardzo mogą przynieść nam bardzo dużo ukojenie, które to były już w sumie da-, bardzo dawno obecne w tego typu terapiach w najbardziej słynnych uzdrowiskach balneologicznych na świecie.